Siemaneczko, mobilne świry. W dzisiejszym odcinku vloga wlewka betonu. Kącik budowlany, grupa deweloperska Press, nowy apartamentowiec Rubinowa. Rubinkowo pierwszy. Zobaczmy, co tam jest. Zoom. Zoom cyfrowy, ale brzydki. Trzykrotny zrobimy. Trzykrotny. Oj. Ciągle tylko drwęca i drwęca, a teraz coś innego. Ta maszyna, jak podejrzewam, pod ciśnieniem zasysa masę bitumiczną, betonową i tam taki lejek zaraz, taki śmieszny, i ten lejek nakierowuje. I tym lejkiem oni wylewają betonik. A potem 10 tysięcy za metr. Skumaj przekaz, skumaj przekaz. Pochmurno się zrobiło, chmurki dzisiaj takie konkretne. I cofamy, żeby sobie cofnąć. Bardzo fajna inwestycja, bardzo fajna przygoda. Bardzo fajny filmik. Wielka maszyna zasysa. Dziękujemy za vloga i do widzenia. Pozdrawiam.